Temat tygodnia.
Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński, witam w kolejnym odcinku podcastu Tygodnika Polityka, Temat Tygodnia. A w tym tygodniu, no cóż, nie mamy innego wyjścia, spróbujemy podsumować kampanię samorządową, która zmierza ku nieubłaganemu finiszowi, czyli wyborom, które odbędą się przynajmniej w pierwszej turze w najbliższą niedzielę siódmego kwietnia. A moim gościem jest szef działu politycznego Kultury Liberalnej Tomasz Sawczuk. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
To zacznijmy może ogólnie mówiąc o tej kampanii. To była taka kampania, która jakby jak zwykle jednoczyła w sobie dwa elementy, ale te dwa elementy były tym razem z jednej strony ciekawe, a z drugiej strony nie wiem, może nie aż tak ciekawe, bo z jednej strony element ogólnopolski, czyli pytanie, czy ten wynik z piętnastego października zostanie podtrzymany, czy nie zostanie podtrzymany. I druga rzecz to element lokalny, gdzie całkiem sporo tych włodarzy kandydowała po raz ostatni, a niektórzy przestali kandydować, tak jak w Krakowie pojawili się nowi, więc to też był jakiś ciekawy element. Zacznijmy od tego elementu ogólnopolskiego. Czy rzeczywiście to była głównie taka kampania właśnie ogólnopolska, mająca pokazać te generalne trendy w polskiej polityce?
Przy kampanii samorządowej wydaje mi się, że pierwsze, co musimy zrobić, to dostrzec, że nie jesteśmy tak do końca w stanie jej śledzić. Ja sobie też zajrzałem na wyniki i dane z P K W z dwa tysiące osiemnastego roku, z poprzednich wyborów samorządowych, żeby sobie dokładne liczby przypomnieć. No i tam było ponad czternaście tysięcy list wyborczych na wszystkich szczeblach wyborów, więc śledzić, co kto robi w tych wyborach, nie jest tak łatwo. Mamy wybory na kilku poziomach, do gmin, powiatów, do sejmików wojewódzkich, więc my możemy oczywiście dostrzegać tylko jakiś wycinek tego wszystkiego, co się dzieje. Ta wielość z drugiej strony nie jest wszędzie tak bardzo widoczna, no bo w niektórych z kolei wyborach jest tylko jeden kandydat, więc to jest też taka, szczególnie w mniejszych miejscowościach.
Hmm. Jest dosyć sporo takich gmin, tak kilkaset takich gmin.
No właśnie, jest kilkaset z tego, co też czytałem, takich gmin, więc to jest dość duża liczba. Więc to, co możemy powiedzieć na pewno, to że ten wynik do sejmików wojewódzkich będzie blisko obserwowany, no bo tutaj wyraźny będzie pojedynek Koalicji Obywatelskiej z PiSem i kto będzie na pierwszym miejscu, będzie miało istotne znaczenie. W wyborach parlamentarnych jeszcze Prawo i Sprawiedliwość zajęło pierwsze miejsce, nie rządzi dlatego, że nie ma zdolności koalicyjnej. No i tutaj byłaby zmiana, czy zmiana na fotelu lidera miałaby pewnie istotne znaczenie również dla dalszej dynamiki politycznej, no bo to jest cała seria wyborów.
Tak zwana, tak zwana mijanka, na którą czekamy od dłuższego czasu.
No na pewno, na pewno Donald Tusk by się z tego ucieszył, no bo y, mamy za chwilę znowu wybory do Parlamentu Europejskiego. Jeśli by się tak złożyło, że koalicja ma wyraźną większość i w wyborach parlamentarnych, i w wyborach samorządowych powiększy udziały, tak, bo teraz mniej więcej mamy podział pół na pół w sejmikach wojewódzkich. Jeśli by się udało spełnić ten cel, że Prawo i Sprawiedliwość utrzymałoby większość tylko w województwie pod-, podkarpackim, nie ma wiemy szans w żadnych dużych ani średnich miastach na to, żeby mieć tam swoich prezydentów i burmistrzów.
No i gdyby, a co jest również prawdopodobne, koalicja zdobyła bardzo dobry wynik w wyborach europejskich, tam można się spodziewać, że PiS może znów nie, nie mieć dobrego rezultatu, no to najważniejsze danie, czyli wybory prezydenckie, przystępu, przystępowałaby do tego momentu koalicja w dużo lepszej sytuacji, niż gdyby cały czas było takie ważenie się, kto jest silniejszy tak naprawdę.
Może tak jakbym przeszedł trochę przez tę partię i zacząłbym nietypowo, ale właśnie od PiSu, zanim ugrzęźniemy w tych wewnątrzkoalicyjnych różnych rozważaniach.
Dobra?
Z PiS-em jest prościej. Mam wrażenie, że PiS bezpośrednio po wyborach w, w październiku zeszłego roku, a potem po utracie władzy, wpadł w taki korkociąg i rzeczywiście wyglądało na to, że oni taką równią pochyłą zjeżdżają w dół. Ale też odnoszę wrażenie, że na ostatnim etapie dzięki różnym wydarzeniom PiSowi udało się ten spadek zahamować i ustabilizował się na pewnym niższym poziomie, ale jednak no, przystępuje gdzieś do tych wyborów z taką nadzieją, że może jeszcze tą minimalną przewagę nad Koalicją Obywatelską zachowa. Zachowa?
No, nawet gdyby tak się stało, to będzie to gorszy wynik niż w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy PiS miało wynik ponad trzydzieści cztery procent głosów. Teraz z badań opinii publicznej mniej więcej to jest podobny wynik jak Koalicja Obywatelska, około trzydzieści procent, tak dwadzieścia dziewięć trzydzieści w tych granicach, czyli to byłby tak czy inaczej spadek. No nie, nie oczywiście nie, nie zgadnę i nie wiem, czy, czy będzie, czy zajmie pierwsze czy drugie miejsce, natomiast powiedziałbym tak, że ta stabilizacja, nie nazwałbym tego stabilizacją, o tak powiem.
Hmm.
No bo cały czas mamy taką sytuację, że jednak jest po zmianie władzy dynamika polegająca na tym, że nowa władza rozlicza Prawo i Sprawiedliwość. Cały czas to tak zwane czyszczenie i ta miotła działa w różnych miejscach. I generalnie taka właśnie jest atmosfera, to znaczy, że jedna władza się kończy, a druga się dopiero zaczyna. Nie było przez pierwsze tygodnie z pewnością dla polityków PiSu jasne, jak intensywna i jak szeroko zakrojona będzie skala ewentualnych rozliczeń. No bo w przeszłości wiemy, że różnie z tym bywało, więc można było mieć jakieś, jakąś niepewność co do tego.
Hmm.
Teraz widzimy raczej, że nowa władza jest zdeterminowana do tego, żeby nawet w takich sprawach, które no, z, z perspektywy całości państwa może nie są bardzo jakieś gigantyczne, może są drobne, ale z perspektywy na przykład opinii publicznej albo tego, co dziennikarze ustalali w ostatnich latach, mają swoje znaczenie polityczne, no takie jak choćby ten Fundusz Sprawiedliwości, prawda, gdzie, gdzie z perspektywy...
Hmm. No, ostatnio Willa Plus jest rozliczana, nawet lasy państwowe, prawda, tam już też wchodzą powoli najpierw dziennikarze, a być może zaraz prokurator.
No więc, no więc właśnie. Tak właśnie, więc można się spodziewać, że cała ta lista spraw, które w ostatnich latach pojawiały się w mediach i nic się nie działo, no to, że może jednak coś się wydarzy. No więc jak już jakaś masa się na tym zbuduje, no to jednak będzie to dość pokaźna liczba spraw, które będą się toczyć i, i z czasem pewnie będziemy poznawać też ich rozwiązanie. Więc to powoduje, że koniec końców no, PiS jest cały czas w defensywie. Nawet jeśli poparcie może się na chwilę ustabilizować, to politycznie ta sytuacja nie jest stabilna, bo nie, bo nie wiemy, jakie będą jej konsekwencje na długą metę. To znaczy jedna konsekwencja na pewno jest taka, że ona może trochę pomóc w utrzymaniu jedności prawicy, no bo jak cię atakują, no to wtedy e, oczywiście wygodniej bronić się wspólnie niż jeszcze się dodatkowo do tego dzielić. Ale to wcale nie musi być znowu takie korzystne dla Prawa i Sprawiedliwości, no bo jeśli całość aktywności będzie skupiona właśnie na tym sztucznym utrzymywaniu jedności i takiej obronie, no to wcale to nie buduje czegoś na przyszłość. I tu, i tu kończąc właśnie wątek, powiedziałbym, że, że drugi element tej sytuacji obok tych rozliczeń i, i defensywy jest taki, no że w tych warunkach trudno PiSowi zbudować coś nowego, jakąś, jakiś krok do przodu wykonać. Raczej próbuje właśnie utrzymać dotychczasowe pozycje i nie wycofać się zbyt daleko, bo tam takie rozmowy trwały. No, przy okazji sprawy Kamińskiego i Wąsika chociażby było widać, że Jarosław Kaczyński chce iść mocno, chce mówić coraz bardziej radykalne rzeczy. Ostatnio mówi, że Donald Tusk powinien pójść do więzienia i grozi mu przestępstwo, za które można nawet otrzymać karę dożywocia.
Zbrojne obalenie ustroju, artykuł sto dwudziesty siódmy Kodeksu Karnego.
No więc jeśli tak, no to rzeczywiście to brzmi dość groźnie. No z kolei byli też tacy politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy próbowali gdzieś między wersami powiedzieć, że może to jest zbyt radykalna droga i że może wyborcy oczekiwali czegoś bardziej umiarkowanego i...
Hmm. Ja mam taką teorię, że w tych wyborach chyba poszło tak, że Jarosław Kaczyński tak przyostrzał, przyostrzał, a przychodzili do niego kolejni ludzie, w tym Mateusz Morawiecki, że spróbujmy być konstruktywni, spokojni i tak dalej. I Kaczyński powiedział, no to dobra, to w wyborach samorządowych spróbujmy. Ja się uśmiechnę, powiem, że to wszystko dla przyszłości, oddam wam pole, będziecie tam składać te obietnice różnych tam dróg, mostów i innych inicjatyw i zobaczymy, jak wam pójdzie. Ale jak mi nie wygracie tych wyborów, to przed europejskimi ja biorę lejce i przyostrzę.
No brzmi to, brzmi to całkiem racjonalnie, szczególnie że przy wyborach europejskich to rzeczywiście można wtedy wytoczyć takie działa, że tu znowu to, co zresztą już było mówione, no, że ta Bruksela to jest taka nowa Moskwa i generalnie yy, tracimy suwerenność.
No mnie się najbardziej podoba ta narracja, w której się zrównuje zagrożenie ze wschodu i z zachodu, że Bruksela pod, oczywiście pod batem Berlina jest dla polskiej suwerenności dokładnie takim samym zagrożeniem jak czołgi i Władimir Putin.
No tak, ale to, to jest właśnie takie szaleństwo, na którym no, no PiS nam no nie wróci. To znaczy, no może gdyby sobie wyobrażać jakąś długofalową grę, w której rzeczywiście się nasza scena polityczna jakoś kompletnie zmienia i, i, i emocje społeczne są zupełnie inne, to może, nie wiem, za dziesięć albo za dwadzieścia lat może, może to zasieje jakieś ziarno, które doprowadzi do turbulencji w przyszłości. No ale to nie jest na teraz, no bo jednak sytuacja wygląda tak, że potrzebujemy wsparcia i NATO, i zachodnich krajów Unii Europejskiej, żeby czuć się bezpieczniej, szczególnie jeśli się mówi, że w ciągu kilku lat możliwe jest jakiegoś rodzaju zagrożenie militarne ze strony Rosji dla krajów naszego regionu, czy bezpośrednio, nie wiem, Polski, czy krajów bałtyckich, to oczywiście zawsze pozostaje w sferze niedopowiedzenia. No ale w każdym razie, jeśli musimy się na coś szykować, no to mówienie, że jeszcze mamy się szykować na obronę przed Brukselą jest tutaj nie, może nie w tempo. Ale kończąc, no PiSowi w takim razie trudno zbudować coś nowego, tak? Bo, bo jest pod ostrzałem, a z kolei nie ma żadnego kroku do przodu, który nie byłby bardzo silnie zależny od Jarosława Kaczyńskiego, a Jarosław Kaczyński, jak widzimy ostatnio, no jest raczej zwolennikiem tego kursu jak najbardziej radykalnego, który właśnie istnieje również dlatego, żeby utrzymać spójność obozu, żeby on się nie rozpadł.
Hmm, no dobra, na razie się nie rozpadnie. Zobaczymy, w jakim stanie przejdzie przez te wybory, czy ile zachowa sejmików, prawda? To jest ten kluczowa rzecz. Do tej pory było pół na pół, teraz się mówi od jednego, powiedzmy, no nie wiem, od dwóch do czterech sejmików mniej więcej tyle PiS może, może zachować według różnych, różnych projekcji, w tym projekcji Polityki Insight właśnie wypuszczonej.
No czyli to bardzo mało by było, tak? No w skali kraju to jest naprawdę zmniejszenie ilości władzy i to też oznacza mniej stanowisk, mniej pieniędzy, czyli, czyli znowu taki krok do tyłu, który podcina w jakiś sposób energię, czy zmniejsza energię w partii, pokazuje, że, że to nie jest formuła zwycięska.
No tak, tak. Znaczy, czyli tak czy owak, wygląda na to, że PiS przegra. No a teraz pytanie, czy ktoś wygra. Zacznijmy może od Koalicji Obywatelskiej. Tu była z kolei w drugą stronę dynamika. Znaczy wydawało się, że te mniejsze ugrupowania koalicyjne ustępują pola i trochę zaczynają tracić, czy się stabilizować na relatywnie niskim poziomie. A ta koalicja obywatelska szła, szła tak w, gó- w górę, ale w, na ostatnim etapie znowu coś się zacięło i przynajmniej zatrzymało. Znaczy dalej